Dzień dobry, witam Cię serdecznie na moim kanale Dieta na Życie. Pod taką samą nazwą Dieta na Życie prowadzę także bloga. Te kanały, zarówno blog i YouTube, prowadzę od niedawna, natomiast dietetykiem jestem od ponad dziesięciu lat. Przez te dziesięć lat wyspecjalizowałam się w dietetyce klinicznej, czyli dietoterapii pacjentów z cukrzycą, z insulinoopornością, z otyłością, a także z chorobami tarczycy. Przez również te dziesięć lat założyłam i cały czas prowadzę catering dietetyczny Tubi, również wyspecjalizowany w cukrzycy i insulinooporności. Na tym kanale będę przedstawiała Tobie różne kulinarne inspiracje, zatem jeśli posiadasz insulinooporność, cukrzycę czy choroby tarczycy, na pewno znajdziesz tutaj u mnie fajne, a także i proste inspiracje na codzienne posiłki. Będę starała się tutaj, aby te posiłki nie były nazbyt skomplikowane i aby wszystkie miały do siedmiu składników. Po więcej merytorycznych treści zapraszam Cię serdecznie na mojego bloga, a tutaj kulinarne inspiracje. Zawsze pod filmem znajdziesz także dokładny opis przepisu wraz z wartością energetyczną, rozkładem makroskładników, czy także z wyliczonymi wymiennikami, co istotne dla osób, które są leczone insuliną. Zapraszam Cię serdecznie. Jeśli jesteś zainteresowany, zostań ze mną, oglądaj kolejne odcinki. Do zobaczenia.